Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Magda i zapraszam Was na kolejny filmik na kanale Haftmania. Właśnie widzicie mojego kota, który postanowił, właśnie, który postanowił chyba zniszczyć moje hafty, ale y, opamiętał się w porę i stwierdził, nie, trzeba uciekać, człowiek będzie się na mnie złościł. Więc troszeczkę nie widzicie. Oto moje dzieła. Trochę może przybliżę i odsunę je do góry. Kicia, ty mi tu nie przeszkadzaj, kocico, bo ty teraz tutaj nie jesteś najważniejsza. Tak, musisz przejść po tym. Ja wiem, że ty musisz właśnie po moich, tak, po moich pracach musisz przejść, bo ty zawsze musisz wszystko skontrolować i roznieść. Dzisiaj właśnie e, też szykowałam sobie pudełko z mulinami do nowego projektu, więc nie no, Kicia! Położyłam te hafty tutaj już z pół godziny temu i kot ich nie ruszał. Tak, nie ruszał. A teraz będzie kocica ciągle w nie wchodziła, tak? Dobrze, już. Więc tak wyglądają moje skończone obrazki. No myślę, że prezentują się naprawdę bardzo ładnie. Bardzo mi się podobają te hafty. I <clears throat> chciałabym troszeczkę o tych haftach powiedzieć, bo myślę, że są tego warte, żeby nagrać właśnie dla Was taki filmik z podsumowaniem, z opowiedzeniem tego, jak mi się wyszywało i, i ogólnie z taką opowieścią o tych wzorach. <clears throat> Więc zacznę może od tego, że y, są to wzory autorstwa pani, która na Instagramie nazywa się Vic Dolin Cross Stitch. Ja od niej już wyszywałam jeden wzorek wcześniej i teraz postanowiłam właśnie wyszyć dwa te obrazki, które będą zdobiły moją ścianę w salonie. Też Wam za chwilę pokażę, jak, jak to będzie wyglądało. Ja oba te obrazki zakupiłam sobie od autorki i chyba na Instagramie kupowałam te wzory i już Wam opowiem. Pierwszy wzór, który wyszyłam, to był ten ptaszek po prawej stronie. Ten. To był pierwszy wzorek, od niego sobie zaczęłam. Oba obrazki są wyszyte na Murano trzydzieści dwa C T na kolorze piaskowym. I <clears throat> pierwszy obrazek zaczęłam wyszywać dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli stosunkowo niedawno.
I jak tak sobie spojrzę na statystyki, to wyszywałam ten obrazek dwadzieścia pięć dni, ale skończyłam drugiego sierpnia, więc w maju zaczęłam, maj, lipiec, maj, czerwiec, lipiec, e, więc trochę mi to zajęło. No ale mówię, no tych dni było dwadzieścia pięć hafciarskich. <clears throat> Cały obrazek ma jedenaście tysięcy sto czterdzieści jeden znaczków, w tym jest osiem tysięcy dziewięćset osiem krzyżyków, trzy quarter stitch, czyli takie jedne, jedna czwarta, e, pięćset dziewięćdziesiąt cztery półkrzyżyki, trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt sześć jednostek backstitcha, jeden French knot i jeden kro-, koralik, których ja nie robiłam. Obrazek <clears throat> ma kolorów pięćdziesiąt cztery, więc naprawdę sporo. Mm, ja ten obrazek zaczęłam wyszywać od... E, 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 czekajcie, żebym ja dobrze powiedziała. Tak, zaczęłam wyszywać od kwiatów. Zaczęłam od kwiatów, e, ponieważ chciałam zostawić tego ptaszka na koniec. Wydawało mi się, że on będzie takim najważniejszym, kulminacyjnym momentem tego haftu i że wtedy to będzie dla mnie mobilizacja, żeby ten haft skończyć. No i niestety tak nie było, bo... Ym, czekajcie, źle mówię. Całkowicie źle mówię. Ja zaczęłam wyszywać od tego ptaszka i, zosta-, i w trakcie przerwałam, bo brakowało mi jakichś kolorów. I później, e, zaczęłam wyszywać kwiaty. Kwiaty poszły mi bardzo sprawnie, bardzo dobrze i potem z tym ptaszkiem jeszcze było trudniej, więc nauczona doświadczeniem w drugim hafcie, czyli tym, w którym widzicie po lewej stronie, zaczęłam od ptaszka i dopiero kiedy cały ptaszek był wyszyty, zaczęłam wyszywać kwiaty i to było dobre posunięcie. Mm, te ptaszki miały mnóstwo zmian kolorów, mnóstwo blendów, mm, i były takie trudne do wyszywania. Jeśli ktoś tak, e, ogląda moje filmiki, to właśnie przy tym ptaszku po prawej stronie był taki moment, że ja chyba nawet mówiłam w filmiku, że zastanawiam się, czy ja już tak wyszłam z wprawy, czy po prostu ten haft jest taki trudny, bo rzeczywiście to wyszywanie szło mi, no, opornie przy tym ptaszku szczególnie. <clears throat> Ptaszek po lewej stronie został wyszyty jako drugi, właśnie do kompletu. Mm, i już Wam mówię, jak to u niego wygląda. Ja zaczęłam go wyszywać. No, czekajcie, bo patrzę nie na tego. Już mi się ładuje. Ja zaczęłam go wyszywać siedemnastego września I skończyłam go wyszywać trzeciego listopada, co dało mi trzydzieści dni hafciarskich, więc dni hafciarskich było więcej, no ale jednak ten czas wyszywania był krótszy i on miał e, dziewięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt osiem i pół jednost-, y, tych krzyżyków, znaczków, sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt trzy krzyżyki, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy półkrzyżyki, trzy tysiące sześćdziesiąt dwie jednostki backstitcha i dwa French noty, których ja nie zrobiłam. Mm, więc jeszcze tak sobie spojrzę. Tu jest dziewięć tysięcy sześćset, a tutaj jest... Czyli zobaczcie, ten ptaszek po prawej stronie miał dwa tysiące jednostek więcej, był większy. No zresztą widać, jak mi się wydaje, tych kwiatów, tych kuleczek żółtych jest więcej, a jednak wyszyłam go szybciej. Mm, jakby mniej dni, czyli te dni były lepsze hafciarskie, no ale jednak było ich mniej, były, było ich mniej, były lepsze, ale na dłuższy czas mi się rozciągnęły. I ten drugi obrazek ma pięćdziesiąt kolorów. Tu jest pięćdziesiąt, a w tym pierwszym było pięćdziesiąt cztery, no czyli i większy obrazek, i więcej kolorów. I jak tak teraz patrzę, może na tak bardzo mocno tego na nagraniu nie widać, ale mocno to widać na żywo, że ten ptaszek po lewej stronie wygląda bardziej jak taki żywy ptaszek. Kolory są bardziej zbliżone do takich, które w rzeczywistości można spotkać, a ten po prawej stronie jest taki troszeczkę bardziej bajkowy, aczkolwiek na ptakach ja się bardzo nie znam, więc może rzeczywiście takie ubarwienia w naturze tak normalnie występują. I ten właśnie obrazek zaczęłam wyszywać w ten sposób, że zaczęłam wyszywać ptaszka. Dopiero kiedy cały ptaszek został skończony, to zaczęłam wyszywać sobie moje roślinki. Ja już dłuższy czas wyszywam takie obrazki, które mają dużo backstitcha. No i jednak one naprawdę mi się podobają. No ale wykonywanie tego backstitcha nie jest dla mnie jakieś już teraz takie strasznie trudne. Szybko to bardzo idzie, aczkolwiek naraz duża ilość backstitcha nadal jest dla mnie męcząca. Więc dalej wychodzę z założenia, że wyszywam sobie takimi zakończonymi obszarami. Mam na myśli to, że wyszywam sobie wszystkie krzyżyki, wszystkie półkrzyżyki i robię backstitch. I dopiero taki obszar jest dla mnie zakończony. Przechodzę do kolejnego W ten sposób mam taką mobilizację do wyszywania, no bo już jeszcze, jeszcze jedna nitka, jeszcze jedna nitka, jeszcze trochę backstitcha, żeby mieć jakiś fragment skończony, no ale dzięki temu też właśnie potem nie muszę tych wszystkich kreseczek robić naraz. I wydaje mi się, że wydaje mi się, że idzie szybciej praca, aczkolwiek wiecie, z tym wydaje mi się, no właśnie, samo słowo mówi za siebie. No i zaraz Wam pokażę miejsce, w którym chciałabym, aby te oprawione obrazki zawisły. Tu widzicie moją kocicę. Ona sobie śpi, jeszcze schowała mordkę, żeby jej nie przeszkadzać. I właśnie nad tą kanapą, tutaj na ścianie, chciałabym, żeby te obrazki zawisły. Kanapa jest zielona, butelkowa zieleń. Tutaj, przepraszam, tutaj mam mój plecak, ale tutaj mam takie piękne drewniane drzwi. I chciałabym właśnie, żeby na tej ścianie zawisły moje obrazki. Kolor jest niebieski tego pokoju i no troszkę mi się ten kolor gryzie, ale na razie taki zostaje. Lecz już myśląc o przyszłości, że kolor będzie taki kremowy, brązowy, to chciałabym, żeby właśnie te obrazki, ta rama obrazków były dopasowane do drzwi i do kanapy. Plan mam taki, że pójdę do ramiarni, która jest właśnie naprzeciwko mojego domu i poproszę o to, aby obraz został oprawiony w takie zielone, butelkowo-zielone paspartu z taką drewnianą ramą, może trochę pozłacaną, postarzaną. Myślę, że takie kolory jak najbardziej będą mi tutaj pasowały. I specjalnie czekałam na to, żeby oba obrazki były skończone, żeby oprawić je w identyczny sposób. Zastanawiam się tylko, czy prosić o oprawę w kole, znaczy chodzi mi o wycięcie paspartu, czy po prostu, żeby paspartu było kwadratowe, no ale to jeszcze porozmawiam przy oprawie. No i mam nadzieję, że właśnie tutaj rzeczywiście będą one fajnie wyglądały i to będą pierwsze obrazki takie wyszyte, oprawione specjalnie pod to, żeby, żeby zdobiły nasze nowe mieszkanie, więc tym bardziej mam taki sentyment i szczęście, ponieważ to będzie, wiecie, urządzamy to mieszkanie, co chwil, co chwilę przynosimy jakieś rzeczy, ale to są wszystko takie rzeczy kupione, a to będą pierwsze takie nasze, stworzone przez nas, jakieś takie z miłością przedmioty, które mam nadzieję, że właśnie mm, troszeczkę takiej, takiej miłości w domu przyniosą, takiej swojskości i dzięki nim ym, tak naprawdę poczujemy, że to jest nasz dom, a nie nasze mieszkanie.
I kochani, to chyba tyle. Tak mi się wydaje, że no powiedziałam Wam wszystko, co chciałam. Jakoś tego mojego gadania no zbyt dużo nie ma, nie wiem dlaczego tak jest. Wydaje mi się, że mam Wam dużo do powiedzenia, a jak zaczynam mówić, no to wcale te filmiki nie są takie długie. Nie umiem, bardzo lubię słuchać, jak dziewczyny tak długo opowiadają o każdym kolorze, o każdym detalu, o każdej niteczce, ale sama jakoś nie potrafię tak długo mówić o tych rzeczach. Nie wiem, czy ja nie zwracam na nie uwagi, czy ja po prostu zapominam, no albo po prostu, nie wiem, po prostu taka jestem. Więc mam nadzieję, że dość dużo Wam takich przydatnych informacji yy, przekazałam. No i teraz yy, tylko czekać, aż oprawię te obrazki i, yy, i wtedy Wam pokażę po prostu zdjęcia albo nagram filmik, jak to już powieszone yy, wygląda na ścianie. No i co? I yy, zanim jeszcze się z Wami pożegnam, to yy, takie moje, nie wiem, przemyślenie. Ja ten obrazek, był chyba mój pier- chyba pierwszy obrazek, który wyszyłam e, z pomocą paks-, nie paksticków, mamo, od Nity. Nita ma pakstiki, a to są, nie, zapomniałam słowa, pakieciki, o, z pomocą pakiecików. I mam takie trochę mieszane uczucia co do tych pakiecików. One mi tak trochę, nie wiem, trochę się porozwalały, trochę nitki mi się z nich powyciągały. No pewnie to wynika z tego, że ja jestem taka rozmemłana. Trochę trudno mi te nitki było tam zaczepić, jak mi już były niepotrzebne. Ja je miałam poukładane w takim zwykłym pudełku kupionym w Pepco. One mi się przewracały. Ja nie mogłam tego pudełka zamknąć, bo te pakieciki były za wysokie, więc musiałam je chować do szafy. Jeśli nie schowałam ich do szafy, to rano były rozniesione po całym mieszkaniu, bo moja kotka się cudownie w nich bawiła. Więc ja mam takie, no mam takie mieszane uczucia co do nich. Kolejny obrazek też zrobię z pomocą pakstików i również z pomocą tego organizera, który widzieliście w ostatnich filmikach. Już sobie zresztą napisałam numerki mulin. Naszykowałam sobie też miejsce na blendy.
Więc plan mam taki właśnie, że wszystkie niteczki sobie tutaj, czyli no chyba wszystkie na początek te niteczki naszykuję, żeby przy tych pierwszych krzyżykach, przy tej nowej pracy rzeczywiście taki był fajny efekt szybkiego przyrostu. No bo jednak tak te niteczki są powbijane na igły i naszykowane, to ten czas szukania i wyciągania odchodzi. Naszykuję sobie również blendy, no i zanim zacznę wyszywać ten nowy obrazek, to muszę jeszcze zrobić kilka pakiecików, bo tam mam jakieś dokupione muliny albo muliny, które już miałam, ale nie szykowałam ich, ponieważ nie były mi konkretnie w tym momencie potrzebne. No i też będę musiała oczywiście te pakieciki i te wszystkie muliny poodkładać na miejsce do mojego pudełka. Jeszcze zastanawiałam się właśnie, czy nie stworzyć sobie takich organizerów, jak pokazywała Sysia ostatnio. Tylko nie wiem, jak to powiedzieć. Ja szukam takiego sposobu organizacji, żebym miała wszystkie muliny razem w jakimś takim kompatybilnym pudełku, które będę mogła wszędzie przenieść, że w momencie, kiedy będę wyszywać kilka obrazków naraz, to nie będę miała tego problemu, że moje muliny znajdują się w różnych obrazkach i muszę ich szukać, kiedy mi są potrzebne, tylko są w jednym, w jednym pudełku. Ale i właśnie, żebym nie musiała po każdym obrazku, chociaż ja mało wyszywam, ale jednak jakoś mnie tak to mierzi, żebym nie musiała po każdym obrazku odkładać tego gdzieś na miejsce, tylko żeby to miejsce było cały czas, jakby, nie wiem, czy mnie rozumiecie. I wtedy no chciałabym mieć tą całą paletę w jednym małym, kompatybilnym miejscu. No ale na razie nie udaje mi się tak tego znaleźć, bo jeśli chciałabym zrobić pakieciki ze wszystkich czterystu czterdziestu siedmiu kolorów, no to to pudło będzie gigantyczne i no nie będzie kompatybilne, nie będę go sobie mogła gdzieś tam jedną ręką przestawiać. Jeśli miałam, ym, jeśli zrobię taki organizer jak Sysia, no to muszę dość dużo czasu poświęcić, żeby taki organizer stworzyć. I w momencie, kiedy kończę obrazek, to wszystkie te kolory znowu muszę gdzieś odkładać, a organizer wymieniać na nowy. Jeśli miałam te moje tagi, no to wybieram sobie te tagi, które potrzebuję do danego obrazka, ale później po skończonym obrazku też muszę je odkładać na kółka, no bo nie jestem w stanie tych wszystkich kółek mieć pod ręką. Chciałam kupić właśnie takie drewniane pudełko, które Wam pokazywałam, w którym miałabym wszystkie em, muliny pod ręką, ale no to pudełko kosztuje ponad tysiąc złotych, więc to też jest taki wydatek, no bardzo duży. Widziałam też takie pudełka plastikowe na Temu z takimi plastikowymi zawieszkami, ale ono też kosztuje ponad sześćset złotych, więc cały czas się zastanawiam, jak to zrobić. Wiem, że tego mojego haftowania nie jest jakoś bardzo dużo, więc no też tutaj nie ma co się rozwodzić, bo wcześniej wyszywałam więcej i na większej ilości pracy jakoś wszystko szło.
E, bardzo fajnie, ale nie wiem, jakoś tak szukam tego swojego sposobu. Zastanawiam się, może zrobię taki organizer jak Sysia. Jeszcze to przemyślę. Wiem, że są najróżniejsze e, sposoby organizacji mulin, e, ale no mówię, ja już chyba mówiłam, że ja od jakiegoś czasu mam taką potrzebę, no nie wiem, czy minimalizmu. Minimalizm to jest chyba za dużo powiedziane, jeśli chodzi o moją osobę, ale takiego jakiegoś uporządkowania sobie rzeczy. I cały czas szukam takiego sposobu, żeby no nie wyrzucać tych mulin, bo broń Boże, ja je chcę mieć, ale żeby móc jak, jakoś z nich tak korzystać sprawnie, przyjemnie, żeby mieć taki spokój w głowie. I się zaczęłam rozwodzić strasznie teraz. <laughs> Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. No ale będę szukać, będę szukać, jak to jeszcze powymyślać, jak to jeszcze zrobić. A tymczasem kończę już moje smutne wywody. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że, no, że hafty Wam się mm, spodobały. Jeszcze postaram się Wam może je trochę pokazać z bliska. Zdejmę tu kocie kłaczki, bo oczywiście są kocie kłaczki. I tak moje hafty prezentują się z bliska. Tak wygląda ten pierwszy ptaszek. No i tutaj jest drugi haft. Teraz czeka je pranie, prasowanie i będą zdobiły mój salon. Dobra, dziękuję już bardzo za oglądanie. Zachęcam do komentowania. Jeśli macie jakieś sposoby na organizację mulin inną niż te, które ja już gdzieś tam zobaczyłam, gdzieś znam, to śmiało piszcie, może akurat to będzie ten złoty środek, którego szukam. Dziękuję bardzo za oglądanie, dziękuję bardzo za komentowanie, dziękuję za to, że jesteście i że ten mój kanał taki rozwleczony i rozmemłany oglądacie. No i mm, mam nadzieję, że na dniach właśnie Wam pokażę, co nowego zaczynam wyszywać. A tymczasem do zobaczenia.